Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj poruszymy sobie temat odbloku, temat, który bardzo często pojawia się na Instagramie, na YouTubie, na TikToku. Dzisiaj powiemy sobie, po co się robi odblok, jak go ewentualnie wykonać i czy jest w ogóle sens się odblokowywać. Jeżeli chodzi o odblok, praktycznie to wygląda tak, że staramy się przywrócić swoją naturalną produkcję testosteronu. Każde środki, które blokują oś H P T A, typu testosteron czy inne anaboliki, powodują, że nasz organizm przestaje produkować własny testosteron. Jak odstawimy ten testosteron, to nasz wynik tego hormonu będzie na poziomie bliskim zeru lub nawet zerowy. Oczywiście sam organizm dąży do homeostazy i prędzej czy później będzie chciał wrócić do normy, jednakże to trwa nieraz długo, pół roku, rok, a nieraz w ogóle się już nie odblokujesz, więc farmakologią często sportowcy przywracają naturalną gospodarkę hormonalną do normy. I teraz pytanie, czy warto jest robić odblok? Zależy, kto jaki ma cel. Inny cel będzie miała osoba, która ma aspiracje do startów w zawodach w mister Olympia, jest to całe jej życie, a inny cel ma osoba, która weszła na cykl, bo namówił ją kolega, no przyczyny są różne, chciał zrobić lepszą formę przed wakacjami. Nie oceniamy tutaj, bo każdy z nas w życiu coś głupiego robił i proszę się tutaj nie, nie śmiać z innych osób, ponieważ każdy miał jakiś tam swój powód. I odblok warto robić wtedy przede wszystkim, jeżeli planujemy potomstwo w najbliższym czasie lub w ogóle w przyszłości, to jest pierwszy aspekt. I wtedy nie robimy mostku, bo jak jest zawodnik, który startuje w zawodach kulturystycznych, bardzo często wykonuje mostek. Mostek jest to w, w takim slangu kulturystycznym zejście do dawek testosteronu na taki poziom, jaki mniej więcej produkuje ludzki organizm naturalnie. Czyli mostek to będzie załóżmy te sto miligramów testosteronu w tygodniu, u każdego będzie to wyglądać inaczej, a odblok to będzie całkowite odstawienie jakichkolwiek środków, które wpływają na naszą naturalną produkcję. I wtedy ten odblok polega na tym, że podajemy leki, które powodują, że ten testosteron wraca, imitują produkcję naturalną testosteronu. Jest to między innymi gonadotropina kosmówkowa, czyli znane H C G, klomid, nieraz tamoxifen, natomiast od tego się już odchodzi. I kwestia mostku a odbloku jest taka, że po odbloku warto sobie zrobić troszeczkę przerwy i mostek zarówno tak samo jak odblok bardzo często jest robiony wtedy, gdy badania krwi się krzaczą, są złe, gęstość krwi jest bardzo wysoka i trzeba gdzieś ten organizm odbudować. Wtedy się robi odblok lub mostek. Ale jeżeli dzisiaj mówimy o odbloku, to powiemy sobie, jak to przeprowadzić. Na pewno jeżeli chodzi o odblok, musimy matematycznie sobie, a to może być trudne dla niektórych, popatrzeć, ile jaki środek ma okres półtrwania, tak aby nie rozpocząć odbloku wtedy, jak jeszcze we krwi krąży jakikolwiek anabolik. I częstym schematem jest przejście na gdzieś miesiąc przed odblokiem na krótki estr, na przykład testosteron propionat. Nie jest to konieczne, ale dużo osób tak robi, ponieważ jest wtedy łatwiej. Ten testosteron wiadomo, że po trzech, czterech dniach już praktycznie będzie zerowy we krwi, a enantat, mimo że ma okres półtrwania cztery dni, każdy metabolizuje inaczej i można się troszeczkę nie wszczelić. Dla bezpieczeństwa gdzieś pięć siedem dni po ostatnim zastrzyku Z testosteronu propionat, robi się odblok, wtedy na przykład wjeżdża H C G, następnie klomid. Najważniejsze podczas odbloku jest to, aby wyrównać wszystkie hormony, ponieważ jeżeli prolaktyna czy chociażby estradiol będzie za wysoko, to już może wpływać negatywnie na y, finalny odblok i wynik tego testosteronu. Bardzo często osoby idą w skrajność drugą, czyli zbyt mocno te hormony kontrolują. To jest może złe określenie, bo jak można zbyt mocno kontrolować, ale zbyt mocno zbijają, załóżmy, poziom estradiolu do zera i wtedy jak wchodzi klomid, a on bazuje, można powiedzieć, na naszych estrogenach, to ten testosteron nie będzie tak wracał, jak powinien. Kiedy się powinno robić odblok? Na pewno wtedy, jeżeli chcemy zrobić przerwę. Oczywiście przerwy w, podczas stosowania dopingu powinny być zawsze. Nawet osoby, które zawodowo się zajmują sportem, robią przerwy, a, a osoby, które się interesują kulturystyką i amatorsko trenują, często nie robią odbloków czy mostków w ogóle. I to jest moim zdaniem błąd, ponieważ po takim odbloku, nie dość, że wyjdzie to nam na zdrowie, no nie oszukujmy się, środki dopingujące to nie jest fontanna młodości i zdrowia, to jeszcze potem lepiej progresują, ponieważ robią okres tak zwanego deloadu, robią okres roztrenowania, w każdym sporcie to występuje, więc kulturystyka czy budowanie sylwetki nie jest jakimś innym sportem, że tu jakieś inne zasady się dzieją, tylko nieraz psychika na to nie pozwala i dojrzały kulturysta wie o tym i stosuje to w odpowiednim czasie i miejscu. Więc kiedy tak naprawdę ten odblok robić? Moim osobistym zdaniem, jeżeli chodzi o mostek czy odblok, ale już bardziej z tym nastawieniem na odblok, to przede wszystkim jeżeli to już jest stosowane pięć sześć miesięcy, suprafizjologiczne dawki nawet samego testosteronu, które koniec końców będą wpływać na upośledzenie pracy neuroprzekaźników typu dopamina, serotonina, wtedy warto zrobić odblok lub mostek, więc wtedy jeżeli robimy odblok, warto zrobić chociaż te trzy cztery miesiące przerwy lub krócej, zależnie od tego, jaki mamy cel, tak jak mówiłem poprzednio, jednak żeby to nie było tak, że robimy odblok, a od razu po odbloku wchodzimy, bo to się troszeczkę mija z celem. Jeżeli naszym tutaj problemem jest gęstość krwi czy jakieś inne badania, które chcemy naprawić, to tak naprawdę mostek czy odblok będzie stosowany do tego czasu, aż te wyniki się nie wyrównają. Także podsumowując, odblok jest bardzo ważną częścią kulturysty lub osoby, która stosuje doping, żeby to zdrowie w miarę zachować. Nigdy doping nie był i nie będzie bezpieczny, natomiast możemy amortyzować niektóre skutki uboczne i warto o tym pamiętać, że to nie są nieinwazyjne środki, jeżeli już ktokolwiek się za to bierze, żeby robił to w miarę chociażby z głową. Więc taka osoba powinna stosować odblok gdzieś około miesiąca, półtora. Oczywiście dawki i środki będą zależne od danej osoby i wyników badań. Nigdy nie będzie tak, że podam Wam jeden schemat, czy kolega Wam powie, na mnie to zadziałało tak i Ty też tak zrób, ponieważ u każdego będzie inna dawka chociażby H C G, inna dawka będzie inhibitorów aromatazy, u niektórych w ogóle ich nie będzie, więc hormony muszą być w normie, tak żeby ten organizm sam doszedł do siebie. Lekko mu tą farmakologią pomagamy, ale nie wprowadzamy w skrajne Sytuacje, gdzie hormony są albo wywalone w górę, albo zbite do zera, bo nasz organizm nie lubi skrajności, dlatego róbmy przerwy. Pamiętajcie, że zdrowie macie jedno, lepiej trenować czterdzieści lat, nawet można powiedzieć lżej z przerwami, ale robić to zdrowo, niż się rozjechać i z tych treningów nie mieć nic. Także mam nadzieję, że rozwijam tutaj troszeczkę wątpliwości. Temat odbloku jest bardzo szeroki, ale pokrótce ogólnikowo Wam tutaj to przedstawiłem. Mam nadzieję, że będą jakieś komentarze bardziej takie szczegółowe, a może jak to, jak tamto. Na pewno się odniosę do tego, czy w materiale tutaj, czy na innych social mediach. Także dziękuję za obecność. Jeżeli ktoś chce współpracę, terapię testosteronem, tutaj będą linki. Link do hero farm kropka p l, strona z suplementami oraz peptydami. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie i odwiedzicie moje inne kanały. Ja Wam dziękuję za obecność i do następnego czwartku. Pozdro.